Pierwszy dzień, pierwszy koncert, słuchajcie, jak wam się podobało?
Bardzo fajnie, Lux Torpeda nie zawiodła jak zawsze.
Właśnie Luxtorpeda skończyła, E, a byliście wcześniej na jakichś koncertach?
Przyszłyśmy dopiero na Lux Torpedę.
Wybieracie się jeszcze dzisiaj na kolejne?
Pewnie tak, pewnie tak.
Skąd jesteś?
W Niemczech.
Z Niemczech specjalnie przyjechałeś na festiwal?
Trzeci rok już.
To, to bardzo nam miło. Powiedz mi, e, twoim zdaniem jest dużo osób, czy mało osób jak na czwartek?
Nawet dużo jest.
Jest dużo. Jeszcze rozumiem, że dzisiaj się wybierasz na kolejne koncerty.
Na Oberschlesien.
Przy...
Przede wszystkim.
A przy... Rozumiem, a przyjechałaś na jakiś konkretny zespół, na konkretnego artystę?
Nie.
Dla atmosfery, tak?
Dla atmosfery, dla dobrej muzyki.
Cześć, słuchaj, widzę, że masz ekstra fryzurę. Codziennie tak się nosisz, czy raczej tylko na festiwale?
Wiesz co, powiem ci stary, że jestem ostatnio u siebie w mieście, czyli tak zwane Kaliszewo, znaczy Kalisz. E, I podobno najstarsze miasto w Polsce. No i no, no noszę tak na co dzień.
Nosisz, tak?
Ja.
Nosisz. I, i, i jak ludzie reagują na taką fryzurę?
Wiesz co, robią sobie zdjęcia, czasem chcą się bić, to trzeba dać po pysku. Wiesz, trzeba dać po pysku, jak się sapią, tak, no i się- żyje się.
Rozumiem. Powiedz mi, twoim zdaniem jest dużo osób jak na pierwszy dzień festiwalu? Jesteś pierwszy raz tutaj?
No jestem pierwszy raz niestety, ale nie żałuję.
Nie żałujesz.
Nie żałuję.
Który raz pan jest na festiwalu?
20.
Dwudziesty raz, tak? <laughs> Serio?
Serio?
To niezły wynik, naprawdę jest z czego pogratulować. E, Niech pan powie, skoro ma pan takie doświadczenie w festiwalach, czy jest jakiś kontrast między tymi wcześniejszymi festiwalami niż tym, który jest teraz? Które były lepsze, na które więcej ludzi przyjeżdżało?
Ogromny. Uważam, że w tej chwili jest po prostu taki tak, że kiedyś po prostu myśmy przyjeżdżali po prostu po to, żeby posłuchać muzy, a w tej chwili po prostu przyjeżdża wiara po prostu po to, żeby po prostu spotkać się z, z, eki- z ekipą.
Żeby się wyluzować i rozluźnić, rozumiem.
No.
Słuchajcie, tylko ona nie przeszedł Słuchaj, pierwszy dzień festiwalu, e, czwartek wyjątkowo. Powiedz mi, dużo ludzi czy mało twoim zdaniem?
Mało, bardzo mało, za mało.
Myślisz, że jutro i pojutrze e, Slayer oraz Prodigy przy, przyniesie więcej osób dookoła siebie?
Eee, nie, bo się robi kamerka.
Cześć, skąd jesteście?
Ze Śremu?
Jak wam się podoba?
Yy, bardzo fajnie.
To jest wasza pierwsza edycja festiwalu?
Yy, no tak.
Wszystkich, tak? Okej, y, czyli nie macie porównania do poprzednich lat. Słuchajcie, wiele Jarociniaków mówi, że na festiwal jest bardzo mało ludzi. Spostrzegacie ich opinię?
Yy, szczerze to spodziewałam się jednak, że będzie ludzi mniej, więc uważam, że i tak jest.
Mega.
Czyli nie jest tak źle, jak, e, jak, jak wszyscy twierdzą. W porządku. Przyjechaliście na jakiś konkretny e, koncert, na konkretnego artystę?
No głównie na moje takie trzy ulubione zespoły to będzie Kabanus, Lux Torpeda i Hunter.
Kabano z Torpeda już grali, jak ci się podobało?
No, było spoko, tylko tak nie wchodziłam do środka, więc kiepsko było słychać.
No to na hakera zapraszamy do środka, będzie na pewno bardzo fajnie. Cześć Maciek, słuchaj, jesteś z okolic Jarocina, także na pewno masz kontrast.
Oczywiście.
Y, Kiedy było lepiej? Na tej edycji festiwalu czy na tych poprzednich?
Znaczy, myślę, że wcześniej było lepiej, jak scena była umiejscowiona tutaj. Życie festiwalu toczyło się tu wzdłuż rowu. Teraz tutaj nic nie słychać. Yy, Dwie sceny zlewają się w jedno, więc nic nie da się usłyszeć dokładnie. Jak była scena tutaj, wszystko tu było słychać. Rów tętnił życiem. A teraz, no wiadomo, nie ma się opaski, się nie wejdzie, się nie posłucha.
Dzisiaj posłuchaj, rozumiem y, twoją opinię, wiele osób twierdzi podobnie. Wiele osób mówi też, że w czwartek dzisiaj jest bardzo mało osób, czy przebędzie bardzo mało osób. Czy postrzegasz ich opinię?
Yy, tak, bo większość pewnie po pracy zmęczona albo w pracy. Weekend to jednak zawsze, zawsze, zawsze jest lepiej, nie?
Jednak więcej osób.
Weekend, więc większość osób, osób ma wolne. Teraz, no wiadomo, widać.
Widać, widać.
Zawsze tłumy.
Jak najbardziej. A przyjechałeś powiedz mi na specjalny koncert jakiegoś artysty, czy dla atmosfery?
Nie, ogólnie na festiwal. Tak, dla atmosfery.
Jak co roku?
Jak co roku.
Bo, słuchaj, wiele Jarociniaków y, mówi, że no, fe, festiwal w tym roku nie wypalił, ponieważ zaczyna się w czwartek, jest mało...
O, dlaczego? Czwartek to jest studencki dzień! Trzeba wtedy balować!
Czyli prawidłowo, tak? Jak, jak ktoś chce przyjechać, to dzień mu różnicy nie zrobi, prawda?
Prawidłowo jak zawsze. No prawda, stary.
Okej, a jeszcze tak obiektywnie spójrz y, dookoła siebie, jest dużo ludzi, czy mogło być, być ich więcej?
Czy ja wiem. Jak ludzie będą chcieli, to i tak przyjadą.
Okej, dzięki wielkie. Cześć, jak masz na imię? Cześć Monika, skąd jesteście?
Zakrzewa.
To tu niedaleko. E, skoro jesteś z niedaleko, to myślę, że już byłaś na wcześniejszych e, festiwalach, prawda? Powiedz mi, e, porównując ten festiwal do wcześniejszych, gdzie ci się bardziej podoba, na którym?
Nie wiem, dopiero ten się zaczął.
Ten się zaczął, więc nie ma porównania. A myślisz, że mogło być więcej osób, y, skoro to jest pierwszy dzień, porównując do poprzednich dni?
Mogło być więcej.
Mogło być więcej, rozumiem, dobra, dzięki wielkie, trzymaj się.